Witold Pilecki nigdy nie zabiegał o zaszczyty i awanse. Najważniejszym celem jego życia była zawsze walka o niepodległą Polskę. Tragicznym paradoksem jest to, że jako jeden z największych patriotów okresu wojny został oskarżony o zdradę ojczyzny, za którą przez całe swoje życie walczył. Witold Pilecki urodził się trzynastego maja tysiąc dziewięćset pierwszego roku w Ołońcu w północnej Rosji. Jako dziewięcioletni chłopak przeniósł się z rodzicami do Wilna, gdzie podjął naukę w szkole handlowej. Tam należał do harcerstwa zakazanego przez władze rosyjskie. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku wstąpił jako ochotnik do Wojska Polskiego i walczył w wojnie polsko-bolszewickiej. Jako kawalerzysta brał udział w obronie Grodna, jak i w Bitwie Warszawskiej. Pod dowództwem generała Lucjana Żeligowskiego zajmował Wilno. Tego wszystkiego dokonał jeszcze przed maturą, którą zdał dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. We wrześniu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku przejął od rodziców zarządzanie majątkiem Sukurcze, które modernizował. Mimo obowiązków związanych z prowadzeniem rodzinnego majątku, tęsknił za wojskiem. Niemal corocznie uczestniczył w ćwiczeniach rezerwy w dwudziestym szóstym Pułku Ułanów. Szczególnym rokiem był dla Witolda Pileckiego rok tysiąc dziewięćset trzydziesty. Wtedy to poznał swoją przyszłą żonę Marię Ostrowską, młodą nauczycielkę z pobliskiej wsi Krupa. Związek małżeński zawarli w kwietniu tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Zamieszkali w Sukurczach, gdzie na świat przyszły ich dzieci Andrzej i Zofia.
Już w sierpniu, tuż przed wybuchem drugiej wojny światowej, podporucznik Pilecki podejmuje szybką decyzję. Organizuje pułk mobilizacyjny pod nazwą dziewiętnastej Dywizji, która później wchodzi w skład Armii Prusy. Mimo porażki kampanii wrześniowej, oddział kawalerii dowodzony przez Pileckiego zdołał zniszczyć siedem czołgów i dwa samoloty nieprzyjaciela. Był to niebywały sukces. Pilecki nie składa broni. Jedzie do Warszawy, gdzie wraz z majorem Janem Włodarkiewiczem zakłada T A P, czyli Tajną Armię Polską. Działa w konspiracji i ukrywa się w Warszawie pod nazwiskiem Tomasz Serafiński. Wtedy nikt jeszcze nie wiedział, co to jest Oświęcim. Nikt nie dałby się dobrowolnie wywieźć do obozu. Pilecki uważał, że to jest jego żołnierski obowiązek. dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, podczas łapanki na warszawskim Żoliborzu, Pilecki dobrowolnie oddaje się w ręce Niemców w celu dostania się do obozu w Auschwitz. Podróż do Oświęcimia była koszmarem. Pilecki dociera do obozu w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Jako Tomasz Serafiński otrzymuje numer cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt dziewięć. Głównym celem Pileckiego było jak najszybsze poinformowanie władz podziemnych o tym, co naprawdę dzieje się w obozie i stworzenie tam komórek konspiracyjnych. Stopniowo realizował swój plan, tworząc między innymi tajny Związek Organizacji Wojskowej. Związek funkcjonował w systemie piątkowym, to znaczy składał się z pięciu lub większej ilości zaufanych więźniów. W szpitalu obozowym piątka Pileckiego wyhodowała zarażone tyfusem wszy. Była to broń, za pomocą której starano się likwidować szczególnie bestialskich kapo, konfidentów, a nawet esesmanów. Rozważano także możliwość wzniecenia powstania w obozie, ale myśl o niemieckiej zemście na rodzinach więźniów zahamowała te plany. Z czasem tajna organizacja założona przez Pileckiego objęła swoim zasięgiem wszystkie najbardziej newralgiczne komanda obozu. Sukcesywnie przekazywano raporty o zbrodniach S S do Komendy Głównej Armii Krajowej, a stamtąd docierały do Londynu.
Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku obozowe gestapo wpada na ślad konspiratorów. Pilecki, obawiając się aresztowania, co równoznaczne jest z wyrokiem śmierci, po ponad dwóch latach obecności w obozie postanawia uciec. Nie jest to takie proste. Jednak Pileckiemu i dwóm jego kompanom dopisało szczęście. Wykorzystując rozprężenie strażników podczas świąt wielkanocnych w nocy z dwudziestego szóstego na dwudziestego siódmego kwietnia uciekli z obozowej piekarni, gdzie wcześniej pracowali. Nad ranem dotarli na plebanię w Alwerni koło Regulic. W Puszczy Niepołomickiej ostrzelał ich niemiecki patrol. Pilecki został ranny w rękę. Po sześciu dniach marszu znaleźli się w Bochni, a następnie dotarli do Nowego Wiśnicza, gdzie Witold Pilecki odnajduje prawdziwego Tomasza Serafińskiego. Po powrocie do Warszawy, już jako Jan Uznański, Pilecki opracowywał plan ataku na obóz w Oświęcimiu. Do końca wierzył w możliwość uwolnienia więźniów, jednak jego projekt nie zyskał aprobaty głównego dowództwa. Kiedy wybuchło powstanie, Pilecki dowodził drugim korpusem pierwszego batalionu zgrupowania Chrobry dwa na odcinku Alei Jerozolimskich. Broniony przez niego teren zyskał nazwę Reduta Witolda i był najdłużej bronioną redutą powstańczą. Zresztą nigdy nie zdobytą przez Niemców. piątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, po upadku powstania, Witold Pilecki wraz z żołnierzami zgrupowania Chrobry dwa dostaje się do niemieckiej niewoli. Z Ożarowa trafia do stalagu trzysta czterdzieści cztery Lambsdorff, czyli Łambinowice, znajdującego się koło Opola, a potem do Murnau, gdzie przebywa do wyzwolenia. Po wyzwoleniu obozu przez wojska amerykańskie dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pozostaje w obozie kilka tygodni, po czym wyjeżdża wraz z innymi oficerami do drugiego Korpusu Polskiego stacjonującego we Włoszech. We Włoszech, będąc w drugim Korpusie Polskim, spotyka się z generałem Andersem, gdzie na jego rozkaz i osobistą prośbę postanawia wrócić do zajętej przez komunistów Polski, by podjąć działalność wywiadowczą.
Wiedział, że ówczesne władze uznają go za zdrajcę współpracującego z aliantami. Mimo to podjął to ryzyko. Do kraju wraca pod przybranym nazwiskiem jako Roman Jezierski. Na miejscu zajmował się między innymi pisaniem wspomnień z Oświęcimia, które znane są jako raporty Witolda. Na ponad stu stronach maszynopisu Pilecki opisał swoje przeżycia, dodatkowo dołączając do nich swoje refleksje i komentarze. Poza pisaniem zbierał także informacje, między innymi na temat żołnierzy A K, którzy byli więzieni w obozach N K W D i deportowani na Syberię. Przekazywał polskiemu rządowi na uchodźstwie dowody komunistycznych zbrodni, dokumenty, relacje z przeprowadzonych aresztowań. Nie zdawał sobie jeszcze sprawy z tego, że w grupie jego współpracowników działał agent bezpieczeństwa. Teraz wydarzenia potoczyły się błyskawicznie. Witold Pilecki zostaje aresztowany i osadzony w mokotowskim więzieniu. W areszcie jest bity, ma połamany obojczyk, powyrywane paznokcie. W trakcie widzenia z żoną powiedział: Oświęcim to była igraszka. Urząd Bezpieczeństwa sfabrykował materiały, które posłużyły prokuraturze do sformułowania absurdalnych zarzutów. Witolda Pileckiego oskarżono o nielegalne przekroczenie granicy, posługiwanie się fałszywymi dokumentami, brak rejestracji w rejonowej komendzie uzupełnień, nielegalne posiadanie broni palnej, przygotowanie zbrojnego zamachu na grupę dygnitarzy M B P, działanie na rzecz obcego mocarstwa i prowadzenie działalności szpiegowskiej na rzecz Andersa. Pilecki bronił się słowami: Składałem przysięgę w niepodległej Polsce. Do winy nie przyznaję się, nie czuję się winny. Zarzut o przygotowanie zamachu Pilecki na procesie stanowczo odrzucił. Do pozostałych zarzutów nie przyznał się. Do końca pozostał wierny swoim ideałom. Proces trwał zaledwie osiem dni. piętnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku ogłoszono wyrok. Dla rotmistrza Witolda Pileckiego, żołnierza, oświęcimskiego więźnia, powstańca Warszawy, człowieka bez reszty oddanego sprawie polskiej, władze Polski Ludowej zażądały kary śmierci.
Dziesięć dni później, o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści w więzieniu mokotowskim wykonano wyrok. Zabito go pojedynczym strzałem w tył głowy. Żona Witolda Pileckiego do końca łudziła się, że może jej mąż żyje, że może został wywieziony na Syberię. Dopiero czterdzieści lat po jego śmierci, czyli w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, córka Witolda Pileckiego zobaczyła akt wykonania wyroku na swoim ojcu. Dzisiaj tak mówi o oprawcy, który domagał się jego śmierci. Żył długo i plugawie, a mój ojciec krótko i pięknie.